Don't wanna be sly and defile you, desecrate my mind and rely on you. I just wanna break this crown, but it's hard when I'm so run down and you're so cynical, narcissistic cannibal. Got to break myself back from the dead.
No siema ludzie, tutaj Predator. Dziś zagramy sobie w StarCraft dwa y, w kampanię Heart of the Swarm na poziomie trudnym. Tak. I zaczynajmy. Taki krótki wstęp.
Jestem wrogiem. Kolonie zostaną zniszczone. Spłoną całe światy.
Jaki wiking. Ale niestety nic nie zrobił.
Nareszcie. Zemsta należeć będzie do mnie.
Kerrigan.
Albowiem jestem królową
I nagle się okazuje, że to był sen. <laughs> To jest prolog. To jak se... Yy, a może przeczytam. Wraz ze zniknięciem Królowej Ostrzy rój zergów się rozproszył. Oddziały rebeliantów Jima Raynora przemyciły Sarę Kerrigan z Czar, zostawiając planetę w rękach generała Warfielda i Dominium. Tymczasem potężny artefakt Xel'Naga zniknął. W ukrytej bazie protektoratu umojańskiego książę Valerian i Raynor rozpoczęli testy, które mają sprawdzić, czy Kerrigan wróciła w pełni do ludzkiej formy. Zostało jednak niewiele czasu. Siły imperatora Mengska prowadzą w całym sektorze szczegółowe poszukiwania Sary Kerrigan, najbardziej znienawidzonego wroga Dominium. I to jest taki prolog. Taki samouczek początkowy, można powiedzieć. Protektorat umojański.
Otwórz drzwi, synu.
Rozkazy Waleriana, ser. Nikomu nie...
Otwórz drzwi.
Dzień dobry, komandorze.
Junior.
Panowie, protokół testowy rozpoczyna się za dwie minuty.
Jak widać, Kerrigan w starym kostiumie ducha.
Dobrze, wykorzystaj ten test.
Bo będzie ostatni.
A teraz daj nam chwilę.
Dobrze. Wyjdziemy stąd jeszcze dzisiaj, skarbie.
Dobrze. Wtedy ruszymy po Mengska.
Zapomnij o Mengsku. Zapomnij o wszystkim. Tu chodzi o ciebie i mnie.
Dopóki Mengsk żyje, nie będzie mnie i ciebie.
Poruszyłem niebo i ziemię, żeby cię odzyskać, Saro.
Nie pozwolę ci tego zmarnować dla zemsty!
Inicjowanie drugiej fazy testów.
Nie poddałem się, Saro!
Teraz ty się nie poddawaj!
Rozpoczyna się druga faza testów.
To jakby ktoś nie wiedział, to w prawym dolnym rogu jest, są napisy, jakby ktoś nie zrozumiał, co mówią.
Co chcesz osiągnąć tymi testami, Valerian? Mówiłam ci już. Nie pamiętam niczego z czasów Królowej Ostrzy.
Musimy sprawdzić, ile zostało w tobie mutagenu zergów. Doceniam twoją współpracę, Kerrigan.
Wszystkich współpracowników trzymasz w celach?
Kiedy upewnimy się, że jest bezpiecznie, sam otworzę drzwi. A teraz spróbuj sięgnąć umysłem. Czujesz coś?
Robotnica? Naprawdę chcesz, żebym przejęła kontrolę nad świadomością Zerga? Wiesz, czym to grozi?
Wszystkie okazy przebywają w kontrolowanym środowisku. Dobrze. Teraz sprawdź, czy możesz przekształcić robotnicę w wylęgarnię.
To jeszcze mówiąc, już prze-, przeszłem tą kampanię na poziomie normalnym.
Wylęgarnia to główna budowla zergów. Wytwarza biomasę, na której można tworzyć inne budowle. W wylęgarni rodzą się larwy, które mutują w robotnice lub inne formy zergów. Kiedy zużyjesz larwy, z czasem w wylęgarni pojawią się nowe.
Dlatego to jest taki... Y, już przechodziłem y, tą kampanię, ale...
Dobrze, Kerrigan. Wpuszczam do pomieszczenia testowego kolejne robotnice. Sprawdź, czy możesz nakazać im, by zbierały surowce.
Ale dość dawno, więc y, niektórych rzeczy nie pamiętam. Co tam było dokładnie. Tutaj to jest taki ogólnie samouczek, żebyśmy się nauczyli, jak grać zergami. Tutaj mamy pierwszy, tutaj mamy trzecie już zadanie, bo tutaj było wybierz robotnicę, zmutuj wylęgarnię, teraz mamy zebrać trzysta minerałów.
Dobrze ci idzie, Kerrigan. Czy możesz stworzyć więcej robotnic?
Żeby stworzyć więcej jednostek, muszę mieć nadrządcę.
No to do dzieła. Jeden nadrządca nie zaszkodzi.
Nadrządcy zapewniają zergom zaopatrzenie.
I tutaj podejść.
Obecne maksimum zaopatrzenia wyświetlane jest w prawej górnej części ekranu wraz z informacją o bieżącym poziomie zużycia. Jeśli nie będziesz dysponować odpowiednim zaopatrzeniem, nie przekształcisz jednostki.
I tak, dzień dobry, nadrządca. <laughs> No i już mamy przekształcić nadrządcę, zbierz minerały.
Doskonale. Na tym mieliśmy skończyć, ale pójdźmy o krok dalej. Spróbuj przekształcić robotnicę w nieckę rozrodczą.
Niecka rozrodcza pozwala wylęgarni tworzyć zerglingi z larw.
Ale wiesz, że to się źle skończy, prawda?
Pracujemy w kontrolowanym środowisku.
Tutaj z góry was przepraszam, bo te obrazki niestety wyłączyłem sobie poruszanie się ich.
Niecka rozrodcza jest gotowa.
Najwyżej zaraz to naprawię albo od następnego odcinka, dobrze?
Może zejdziesz i osobiście ją przetestujesz.
Dziękuję, ale stąd widzę wszystko bardzo dobrze.
Najwyżej zmienię.
To chyba wszystko na dzisiaj. Świetna robota.
Jeśli to ci się podobało, to patrz teraz. Zaraz stworzę zerglingi.
Już je zaraz stworzę, tylko pozmieniam. To było chyba właśnie w grafice. Już nie jestem pewien. Portret, no właśnie, portrety jednostek w dwa D, w trzy D.
Aby stworzyć zerglingi, kliknij R P L i wybierz larwę na karcie komend.
O, widzicie, już jest. Już naprawiłem. No i robimy sobie zerglingi.
Potrzeba więcej nadrządców.
Kerrigan? Co ty robisz?
Testuję twoje kontrolowane środowisko.
Tak na wszelki wypadek, jakby coś miało nie wyjść. Bo co prawda gram na hardzie, więc nie wiadomo jak to będzie. Chociaż to jest pierwsza misja, więc powinienem sobie poradzić, ale nigdy nie wiadomo. <laughs> Hehehe. Okej. Oto nasze dziesięć zerglingów. Miało być sześć, ale dziesięć będzie też okej.
Przestań! Nie prosiłem cię o tworzenie zerglingów!
Zabawna sprawa z tymi zergami.
Hmm.
Nigdy nie robią tego, czego oczekujesz.
Nadrządca zniknął.
Zakończyć eksperyment. Wyślijcie roboty wartownicze do odkażania cel. Zamknąć cały poziom i włączyć eksterminatora. Nic nie może się wydostać!
Może jeśli zniszczę twojego eksterminatora, nauczysz się, że zergów nie można kontrolować.
No więc naszym głównym zadaniem jest zniszczyć tego eksterminatora. I biegniemy niszczyć to. Ten szajs. I tu mamy kolejne zerglingi.
Mamy więcej zerglingów w zamknięciu. Walerian był nieostrożny.
Już ich troszkę mamy więcej.
Może ja też uwolnię.
Naruszono systemy zamknięcia. Okazy zergów wolne.
Ewakuować naukowców! Zabierzcie stąd cały personel!
Już mamy stąd. Tu są zagrody zerglingów i dodatkowym zadaniem jest zniszczyć wszystkie trzy.
Więcej zerglingów. Dobrze, przydadzą się.
Trzeba wszystkie trzy zniszczyć, to jest dodatkowe zadanie i to się opłaca, bo z każdego mamy więcej. Będę ogólnie grając próbował zrobić wszystkie zadania dodat-, wszystkie zadania dodatkowe, lecz może mi się to nie udać, bo nie mówię, że na sto procent mi się uda.
Kerrigan, to nie zabawa!
Jak to z zergami?
I tutaj sobie teraz okrążamy. No i, no i ciśniemy dalej.
Uciekać! Zergi! A niech to! Wyprowadzić cały personel z tego poziomu!
Na poziomie nie został nikt z personelu.
Wszystko wymknęło się spod kontroli.
Drzwi zamknięte.
No i ciśniemy dalej.
Aktywowano obronę gazową.
Musimy to szybko zniszczyć, bo to nam z-, odbiera damage.
Drzwi nie otworzą się, dopóki nie zniszczę wieżyczek.
Mało, ale zawsze, zawsze to coś, widzicie? Jak H P ucieka.
Gaz szkodzi moim zerglingom.
Tego to trzeba szybko zabijać. Przedtem był zielony, teraz już mają żółte H P. Im jest tego m-, im jest mniej tych wieżyczek, tym jest mniej damage'a. No nie, tam przedtem było chyba trzy tam na sekundę, czy tam ileś. Teraz już tylko jeden.
Teraz zniszczymy eksterminatora.
Teraz tutaj są dodatkowe zagrody, więc opłaca się je zniszczyć, bo są dodatkowe zerglingi. Patrzcie, jak męczą, yy, hydraliska. No i tutaj będą już dodatkowe.
Masz tu więcej Zerglingów? No cóż, miałeś.
I idziemy dalej. I zniszczymy trzecią zagrodę i zniszczymy eksterminatora. I to będzie koniec pierwszego odcinka. Odcinki będę wrzucał tak, jak są misje, więc na jedną misję przypada jeden odcinek, ale ze wszystkimi przerywnikami będę wrzucał do misji, żeby to jak najlepiej wyglądało. Tutaj jest więcej, bo tutaj są aż dwie zagrody, więc będzie więc jeszcze więcej zerglingów. Może najpierw zniszczymy zagrodę, żeby zrobić zamęt. Jakby miało nie wyjść, to lepiej... Lepiej, żeby było tego więcej niż mniej.
Dowiodłaś swojego, Kerrigan.
Jeszcze nie. Ciągle jestem w zamknięciu.
Tutaj już wszystko porozwalaliśmy. No i już mamy ich trochę więcej. No i idziemy zniszczyć eksterminatora.
Eksterminator aktywny.
No i to jest kolej-, są kolejne zerglingi, ale już ich nie będziemy chyba używać, z tego co pamiętam. No, jeszcze trzy zagrody są. Oby nam się udało. No nie wierzę, że mi się nie uda. O wow. No to super, no to od nowa robimy. O wow. No nie wyszło mi to za bardzo. Pech. To jest jednak hard. Czuć tą różnicę. Trollo. No. Eksterminator został na low H P. One niech idą już tu, a one niech też biegną już tu. No i ciekawe, ile on widzi, jak... Bo dużo widzi, no widzę, że dużo widzi. Bardzo dużo. Gdybym miał nie wyjść, to już dorobię kolejne. A raczej po-, powinno mi, mi wyjść. Jeszcze te dojdą mi. No. Cały personel jest wzięty, a ci to co? Chociaż tutaj się nawet nie da dojść, więc...
O, no tu już biegną kolejne. Jeszcze ci dojdą i wbijemy tam, doniszczymy tego eksterminatora i skończymy to. No tam miałem, miałem takiego jednego kolegę, który za bardzo nie ogarnia StarCrafta, ale podobają mu się tylko zergi, tylko zergami gra i wychodzi mu nimi chyba najlepiej. Ale powiedział mi wtedy, że no, to jest super, ta kampania jest świetna. Po prostu po tej, po pierwszej misji dowiedziałem się, o co chodzi w zergach. A w pierwszej misji się uczymy robić zerglingi, jak widać, więc jest bardzo fajnie. Ale ciśniemy na tanka. I dobra, i wygraliśmy.
Eksterminator zniszczony. Sytuacja krytyczna.
Zergi opanowały cały poziom. Masz szczęście, że nikomu nic się nie stało, Kerrigan.
A eksterminatorom?
Szczęście nie miało z tym nic wspólnego. Może teraz zrozumiesz, jak niebezpieczne są zergi.
Chyba, że to były roboty. Całkiem.
Wyślę je z powrotem do klatek.
Doceniam to. Otwieram twoją celę, możesz do mnie dołączyć. Jeśli chcesz. Może następnym razem dowiedziesz swoich racji, nie niszcząc połowy placówki.
Zobaczcie, i nadrządcy zniknęli mu z twarzy. <laughs> Magia. O, i tu zrobiliśmy. Dajemy kontynuuj, bo będzie teraz przerywnik pewnie jakiś do misji. O, no jak widać jest. Także oglądniemy sobie ten przerywnik i już chyba skończymy, tak mi się wydaje.
Narobiłaś niezłego bałaganu, Saro.
Żałujesz, że mnie uratowałeś?
Nigdy.
Słyszałam, co stało się z twoim przyjacielem Karlosem. Przykro mi.
Dokonał wyboru. Ja też.
Może powinieneś był pozwolić mu mnie zabić, jak królowa ostrzy wymordowała Omnię.
To nie byłaś ty, Saro. Zostaw przeszłość za sobą i skup się na tym, jak się stąd wydostać. Przygotuję się i spotkamy się tutaj za godzinę.
Dobrze. Brzmi nieźle.
Mój statek jest gotowy do drogi. Możemy lecieć. Idę do ciebie.
No i właśnie tu jest już kolejna misja, więc wydaje mi się, że na tym sobie skończymy ten odcinek, czyli misję Szczur Laboratoryjny i w następnym odcinku będzie znowu w akcji leć z Raynorem. No to subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Cześć.